Będę chciał zwrócić uwagę na kilka postaci, które są, możemy powiedzieć, troszeczkę zapomniane. Mianowicie, że takim pierwszym, chyba najważniejszym, najwybitniejszym jezuitą dwudziestego wieku to jest ojciec Jan Bejzy. Co prawda urodził się w połowie dziewiętnastego wieku na Wołyniu, w rodzinie szlacheckiej i jako dwudziestodwulatek wstąpił do jezuitów, tam też przyjął święcenia kapłańskie. Był wychowawcą i opiekunem młodzieży w kolegiach Towarzystwa Jezusowego w Tarnopolu i w, w Chyrowie, ale w wieku trzydziestu ośmiu lat zapragnął wyjechać na misję. To był ten czas, kiedy jezuici coraz bardziej otwierają się na misje zagraniczne i w podaniu do generała pisał, że chciałby wyjechać na misję, pracując wśród trędowatych. Ale z tego względu, że nie znał języka angielskiego i nie mógł jechać do Indii, a znał język francuski, bo język francuski był chyba po języku polskim głównym językiem, gdzie uczono w, w Chyrowie, skierowano go do, na Madagaskar, na, tam, na, na, to, na tę wyspę, aby tam podjął pracę wśród naj, najuboższych, najbiedniejszych, najbiedniejszych i rzeczywiście zaczął tam pełnić posługę duszpasterską wśród chorych, głodnych, wyrzuconych poza nawias społeczeństwa, a szczególnie wśród trędowatych. I tam, co jest ważne, zamieszkał wśród nich, co było też, możemy powiedzieć, w tym czasie takim ewenementem. Opiekował się tą grupą trędowatych dniem i nocą i też trzeba powiedzieć, że stworzył, możemy powiedzieć, takie pionierskie dzieło, które uczyniło go prekursorem współczesnej opieki nad trędowatymi. I też dzięki Polakom z Galicji udało mu się wybudować w tysiąc dziewięćset jedenastym roku w Mariannie szpital dla stu pięćdziesięciu chorych, by zapewnić im leczenie i przywra-, i przywracać nadzieję. Ale już rok później, wyczerpany pracą, chory na trąd, umiera w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Co jest też bardzo ciekawe, że pochodząc z Wołynia, z Galicji, marzył wśród, wśród, marzył o pracy na Sachalinie wśród katorżników. Oczywiście to się nie udało, stąd wyjechał na Madagaskar. I co jest też warte podkreślenia, że dziesięć lat po jego śmierci już były pierwsze próby rozpoczęcia jego beatyfikacji, wyniesienia na ołtarze za to dzieło, które on, możemy powiedzieć, dokonał na tej wyspie. Druga bardzo ważna postać, co prawda została wspomniana przez doktora habilitowanego Rafała Łatkę, generał Włodzimierz Ledóchowski. Tutaj ukłon do jezuitów, w tym roku przypada osiemdziesiąta rocznica jego śmierci.
I co jest też istotne, do dzisiaj, mimo ośmiu dekad, nie ukazała się, możemy powiedzieć, taka solidna monobiografia tej postaci. A warto podjąć badania nad, nad nim z tego względu, że chyba był jednym z najdłużej urzędujących generałów w Towarzystwie Jezusowym, bo dwadzieścia siedem lat. I co jest też ważne, dokonał bardzo wielu dzieł jako generał jezuitów, mając, będąc krewnym słynnego kardynała Leduchowskiego, Leduchowskiego, któremu dużo zawdzięcza. Przede wszystkim zawdzięcza to, że opuścił seminarium w Tarnowie i rozpoczął studia w Rzymie na Gregorianum. I tam poprzez te studia, możemy powiedzieć, zafascynował się duchowością jezuicką, wstąpił do jezuitów, wrócił do, do Galicji, do nowicjatu, później święcenia kapłańskie i bardzo szybko rozpoczął, możemy powiedzieć, karierę w zakonie. Będąc najpierw przełożonym domu w Krakowie, później wiceprowincjałem, później prowincjałem prowincji galicyjskiej. I już jako czterdziestolatek był kandydatem na generała jezuitów. Ale stało się to w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, kiedy po śmierci swojego poprzednika zostaje wybrany generałem i rozpoczyna, możemy powiedzieć, swój długi taki pontyfikat u jezuitów i podnosi. Przede wszystkim, jakie są jego zasługi. W pierwszej kolejności, jeśli patrzymy na Polskę, to kładzie nacisk na to, żeby jezuici bardziej mocno angażowali się w działalność duszpasterską na szerokim polu w Polsce. Pierwsza jego z najważniejszych decyzji w momencie odzyskiwania przez Polskę niepodległości tworzy prowincję polską, nie prowincję galicyjską, tylko prowincję polską. W dwudziestym szóstym roku doprowadza do podziału prowincji polskiej na prowincję małopolską i wielkopolską mazowiecką. Bo dlaczego? Bo coraz więcej jest kandydatów. Kolejna rzecz, którą warto podkreślić, jeśli chodzi o jego zasługi, to przede wszystkim zreformował konstytucje zakonne. Dokonał, jak można powiedzieć, uwspółcześnienia nowej wersji. Też przeprowadził kwestię, aby wprowadzić nowe metody nauczania przedmiotów nauczanych w szkołach jezuickich. I też zwo- zwołał dwa razy w dwudziestym trzecim roku i w trzydziestym ósmym tak zwane Zgromadzenia Ogólne Jezuitów, żeby nakreślić pewien taki plan pracy jezuitów w, w Kościele i w świecie. Też Jego zasługą jest dzisiejszy budynek Kurii Generalnej, jego przebudowa. I też możemy powiedzieć, stworzył nowy Instytut Historyczny jezuitów, kładąc nacisk na, co jest istotne, na badanie historii jezuitów od początku i, i w dziewiętnastym i dwudziestym wieku i później. Też możemy powiedzieć, powiększył Uniwersytet Gregoriański w Rzymie. Co jest też ważne, to za jego czasów jezuici rozpoczęli bardzo szeroką akcję misyjną w Chinach, w Japonii, w Indiach, w krajach muzułmańskich i w Afryce. I tu niektórzy dostrzegają, że miał, bo rzeczywiście miał duży wpływ na papieży, począwszy od Benedykta piętnastego, Piusa jedenastego, później Piusa dwunastego. I proszę zwrócić uwagę, że to za czasów Piusa jedenastego zmienia się optyka patrzenia Stolicy Apostolskiej na misję w Chinach i w Azji. To, co jezuici zaczęli wprowadzać od czasów Ricciego, zostało to z takich czy innych powodów zakazane. Pius jedenasty prawdopodobnie pod wpływem właśnie Włodzimierza Ledóchowskiego, generała, zmienia. Bo tu widzimy też, że jest nacisk na kler tubylczy, hierarchię tubylczą i duży nacisk na działalność tego kościoła. Co jest też ważne, za jego czasów, możemy powiedzieć, z dwudziestu siedmiu prowincji, jakie były jego początków, jego rządów jako generała, pod koniec już było pięćdziesiąt prowincji jezuickich w świecie. Z liczbą ponad dwudziestu sześciu tysięcy zakonników. To sprawiało, że jezuici stawali się jednym z największych zakonów w Kościele katolickim. I też, co wielu podkreśla, że za jego czasów do, zostało beatyfikowanych lub kanonizowanych ponad pięćdziesiąt osób. Czyli tutaj już jak kończył, to już było sto czterdzieści jeden jezuitów kanonizowanych, beatyfikowanych. Problemy, z jakimi się spotykał, mianowicie to w tym czasie była kwestia jezuitów i w Meksyku, w czasie wojny domowej w Hiszpanii, w Związku Sowieckim, ale też i kwestia jezuitów trzeciej Rzeszy. I tutaj niektórzy uważają, że był rzeczywiście mocno antysowiecki, antyrosyjski, ale on patrzył przede wszystkim z perspektywy po prostu działalności swoich współbraci w, w tych regionach. Wiemy też, że miał duży wpływ na kwestię tej misji Kościoła katolickiego w Związku Sowieckim, misja Darbiniego. Tutaj też możemy powiedzieć, został włączony to, w tę misję przez papieża, ale też kiedy ta misja się w jakiś sposób nie udała, to, to troszeczkę tak obwiniał samego Darbiniego i jego otoczenie, bo później się okazało, że jeden z jego takich bliskich współpracowników był agentem N K W D.
Co jest też bardzo ciekawe, co niektórzy podkreślają, tak żeby jeszcze o innych osobach powiedzieć, miał jakiś wpływ na napisanie i wydanie w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku encykliki Piusa dwunastego Summi Pontificatus. Niektórzy twierdzą, że rzeczywiście niektóre pasusy w tej encyklice są z jego opisu, ale to, to już jest prośba do jezuitów, którzy mają lepsze dojście do archiwum generalnego. Warto te sprawy w jakiś sposób prześledzić i rzeczywiście też warto prześledzić kwestię, która dziś pojawia się w literaturze zachodniej o tak zwanym antysemityzmie generała Leduchowskiego. Choć jak wiemy, jezuici to mogą to potwierdzić, rzeczywiście angażował się i w samej kurii generalnej, także innych jezuitów zachęcał do pomocy dyskryminowanej czy mordowanej ludności żydowskiej. Miał też duży wpływ na postawę jezuitów w kwestii na przykład w Stanach Zjednoczonych podejścia do ludności murzyńskiej oraz na podstawie własnego doświadczenia jeszcze z Galicji domagał się, żeby jezuici włączyli się w kwestie robotnicze. W takim duchu, żeby chrystianizować środowiska robotnicze. To chodziło też, też w Stanach Zjednoczonych. Ale to dla jezuitów, żeby dobrze opracowali jego biografię, bo nie ma. Mamy tylko fragment jego życiorysu w słynnej książce Jezuici, eks-jezuity Martiniego. A tak to są jakieś tam krótkie jakieś wzmianki, a tak solidnej biografii nie ma. Kolejna postać, którą warto tutaj wspomnieć, to ojciec Stanisław Sopuch. Bardzo wa- ważna postać w historii jezuitów początku dwudziestego wieku. Jest wiele różnych anegdot, różnych takich wspomnień o nim, to może jezuici w ramach takich rozmów kuluarowych opowiedzą, bo rzeczywiście do dzisiaj różne takie anegdoty z jego życia pozostają. Jest to człowiek, który rzeczywiście pełnił urząd prowincjała od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do dwudziestego szóstego roku. Czyli możemy powiedzieć, kiedy już został prowincjałem prowincji polskiej, doprowadził do podziału prowincji polskiej na dwie prowincje. Co jest ważne, bardzo mocno podkreślał pracę jezuitów na różnych polach duszpasterskich. I też trzeba powiedzieć, że za jego czasów Jezuici rozpoczęli działalność na byłych terenach zaboru pruskiego, rosyjskiego. Też był postrzegany przez Stolicę Apostolską jako ważna postać w kwestii oceny sytuacji Kościoła na ziemiach polskich. Co jest też ważne, miał bardzo dobre relacje z nuncjuszem Achillem Rattim, późniejszym papieżem Piusem jedenastym. Też był proszony w kwestii Kościoła ormiańskiego, obrządku katolickiego, archidiecezji ormiańskiej lwowskiej, w kwestii rozeznania, jak wygląda sytuacja tego, tego obrządku na ziemiach drugiej Rzeczpospolitej, bo Stolica Apostolska nie wierzyła ordynariuszowi Teodorowiczowi w kwestii, ile, ile jest parafii, ilu, ilu jest wiernych. I rzeczywiście on podejmował, możemy powiedzieć, taką misję rozeznania i pisał, możemy powiedzieć, pisał raporty na, na ten temat. I te raporty były, możemy powiedzieć, bardzo miarodajne dla Stolicy Apostolskiej. Co jest też ważne, po śmierci kardynała Edmunda Dalbora był kandydatem na prymasa Polski. Ale tutaj inne czynniki zadziałały, stąd nie został następcą Dalbora. Co jest też ważne, był bardzo wziętym później, jak skończył urząd, pełnić urząd prowincjała, był bardzo dobrym misjonarzem ludowym, rekolekcjonistą, kaznodzieją. Kolejna postać, bo to już czas biegnie, to jest też mało znany, choć polecam książkę, biografię tutaj wśród nas obecnego ojca Stanisława. Chodzi tutaj o ojca Józefa Andrasza. Człowieka, który, możemy powiedzieć, pod względem duchowości w okresie międzywojennym, ale też i w czasie wojny i po wojnie i do dzisiaj czerpiemy po prostu z jego dorobku. Mianowicie to był jezuita, który zasłużył się w rozwoju apostolstwa modlitwy w Polsce w okresie międzywojennym. Też pełnił funkcję redaktora naczelnego Posłańca Jezusowego. Stąd tutaj warto, nawet i dzisiaj jego artykuły z tego czasu, można powiedzieć, są aktualne. Też był dyrektorem wydawnictwa Księży Jezuitów. Jednak najważniejsze, co dokonał w kwestii wydawniczej, to była, było wydawanie za jego czasów tak, serii Biblioteka Życia Wewnętrznego. Ukazało się czterdzieści kilka różnych pozycji, co jest ważne dla polskiego czytelnika, katolika. Wiele dzieł mistyków, zwłaszcza francuskich, przetłumaczył na język polski. I też wielu później jezuitów korzystało, ale też wielu wiernych korzystało po prostu z tych jego dzieł, które wydawał, bo, bo tak jak powiedziałem, piętnaście tomów z tej serii, każdy tom po pięć tysięcy egzemplarzy. To jest, jak na tamte czasy to było dużo. I jedna ważna rzecz, mianowicie był spowiednikiem i kierownikiem duchowym świętej Faustyny Kowalskiej. To możemy, jeśli ktoś chce coś więcej, warto przeczyta, poczytać sobie dzienniczek siostry Faustyny. Tam są pasusy na temat ojca Andrasza. I rzeczywiście możemy powiedzieć, on w jakiś sposób ukierunkował i był pierwszym, który na terenie, możemy powiedzieć, Małopolski rozpoczął nabożeństwa do Miłosierdzia Bożego, bo już w latach okupacji. Kolejnym, kolejną postacią ważną, w Polsce troszeczkę mało znaną, to jest ojciec Paweł Siwek. Wybitny filozof, psycholog, który miał propozycję objęcia katedr na Uniwersytecie w Wilnie, w Warszawie, w Krakowie, rezygnował, zrezygnował na rzecz Rzymu. I co jest ważne, w swoim życiu napisał czterdzieści książek ponad, i ponad sto artykułów w różnych językach, gdzie rzeczywiście stał się specjalistą od Arystotelesa, też zajmował się Platonem, ale też pod względem badań, bo rzeczywiście był wybitnym naukowcem z dziedziny psychologii. Kolejny, kolejna postać, która jest też mało znana, to jest ojciec Jan Roth. Wybitny prawnik, który, możemy powiedzieć, tworzył Wydział Prawa Kanonicznego na Uniwersytecie Katolickim w Lublinie. I za jego czasów, jako dziekana, późniejszy prymas Stefan Wyszyński studiował i bronił do, doktorat. I co jest ważne, że z wiedzy tego jezuity Jana Rotha bardzo często korzystał arcybiskup Sapieha, nuncjusz Achille Ratti czy Francesco Marmaggi. Ale też tutaj inni hierarchowie korzystali po prostu z jego wiedzy prawniczej. To jeszcze dwie minuty, to warto jeszcze przypomnieć obok Prokulskiego czy ojca Szmyta, ojca Mieczysława Kaznowicza, wybitne, Kuznowicza, przepraszam, Kuznowicza, wybitnego wychowawcę młodzieży.
który założył Związek Młodzieży Przemysłowej i Rękodzielniczej w tysiąc dziewięćset szóstym roku, gdzie w jakiś sposób starał się ukierunkować młodzież, wychować w duchu katolickim, ale też patriotycznym i dając im poczucie bycia w społeczeństwie, żeby nie byli jakby poza społeczeństwem. Mamy też wybitnych takich, tu został wspomniany jezuita Józef Warszawski, chodzący tabernakulum w czasie Powstania Warszawskiego, co jest też warto podkreślenia, był przeciwnikiem wybuchu Powstania w Warszawie, ale jak wybuchło, to był po prostu na pierwszej linii frontu i nie bał się iść z posługą duszpasterską, tak jak Tomasz Rostworowski, pracując jako kapelan powstańców. Warto też, jeśli chodzi o Józefa Warszawskiego, podkreślić, że kiedy został po wojnie na Zachodzie, w Rzymie, był ekspertem Stolicy Apostolskiej w kwestii badań objawień maryjnych, Garabandal czy Medjugorje. I tu jego opinie zarówno w jednym, jak i drugim były negatywne. Mamy też jeszcze innych, ale to ze względu na czas będą w publikacji, a warto też o nich wspomnieć, między innymi o słynnych jezuitach, duszpasterzach akademickich i różnych środowisk w, w okresie P R L. Dziękuję.